Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi.
Z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski. Drodzy polscy patrioci, cieszę się, że tyle tutaj nas dzisiaj przyszło, chociaż to jest jeszcze za mało w skali całego Białegostoku, to jest zaledwie garstka. My tu przyszliśmy po to, aby dać temu publiczny wyraz, że nie zgadzamy się na publiczne bluźnierstwo i obrażanie Boga w Trójcy Świętej Jedynego. Kiedy modlimy się w modlitwie Ojcze Nasz, to prosimy o przyjdź Królestwo Twoje. I dalej bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. A jak Bóg swoją wolę na ziemi sprawia? No naszymi rękami, naszymi czynami. Więc my czynem dzisiaj przyszliśmy tutaj, aby zamanifestować wolę Bożą. A wola Boża jest jakakolwiek inna, ale nie bluźnierstwo. Bóg nie pozwoli z siebie szydzić. Święty Piotr poucza nas, abyśmy byli zawsze gotowi do obrony tej nadziei, która jest w nas. A naszą nadzieją jest Chrystus Pan. Jeżeli my nie będziemy Go bronić, to gdzie swoich obrońców znajdzie? Nie myślmy, moi drodzy, że ten przypadek tutaj, tego widowiska, tego pseudospektaklu, tego pseudoreżysera, to jest jakiś incydent, to jest jakiś akcydentalny przypadek, bo oni są świetnie zorganizowani i wiemy dobrze, że dzisiaj w całej Polsce, w Bydgoszczy, w Warszawie i w wielu innych miastach katolicy wyszli na ulicę.
Bo te teatry są finansowane z budżetu państwa, z budżetu Ministerstwa Kultury i Sztuki, moi drodzy, z naszych podatków. A Ministerstwo Kultury i Sztuki rezyduje w kradzionym Pałacu Potockich. I właśnie takie ministerstwa rezydujące w kradzionych pałacach rozdają nasze pieniądze na bluźnierstwa przeciwko samemu Bogu. Nowa pani minister kultury właśnie powiedziała, że sobie nie wyobraża, że jakikolwiek protest, w domyśle katolików, może sprawić, że jakikolwiek spektakl zostaje odwołany. Że musi być wolność sztuki, wolność twórców, tak, wolność dla bluźnierstw, wolność dla wszelkich profanacji, do obrażania samego Pana Boga. I dalej podaje pani minister, że tak się wzruszyła, że dwukrotnie ten spektakl widziała. No tacy ludzie nami rządzą, moi drodzy. I nie dajmy się wpędzić w ślepą, w ślepą uliczkę mówienia o obrazie uczuć religijnych. Bo to jest taki, taka efemeryda prawna, obraza uczuć religijnych. My tu nie przyszliśmy dlatego, że nasze uczucia religijne są, za, są obrażane. Bo niby dlaczego jedne uczucia mają być stawiane wyżej niż przekonania innych? My przyszliśmy tutaj, bo sam Bóg jest obrażany, ponieważ nie wolno nikogo zniesławiać ani obrażać publicznie. Myślę, że nawet ci, którzy tam siedzą i tak się bronią w tych okopach wolności, nie pozwolą, aby ktoś publicznie ich znieważał. Aby ktoś publicznie znieważał ich ojca, matkę, siostrę, żonę. Bo natychmiast to jest chronione prawnie, każdy ma prawo do dobrego imienia. Co byśmy myśleli o takim mężczyźnie, który by nie bronił honoru własnego ojca albo własnej żony, gdyby była obrażana? A tu jest obrażany Bóg, który jest osobą. Chrystus Pan jest osobą. Dlatego przyszliśmy, bo nie pozwolimy znieważać naszego Ojca. I nawet jeżeli oni swojego, się, się, swojego Ojca wyrzekli, to my nie. I dlatego tu jesteśmy. Nie, że nasze uczucia są znieważane, bo broń uczuć jest obosieczna. Oni potem używają tego, do, mówiąc, że to mowa nienawiści, że obrażamy uczucia różnych dewiantów i innych ludzi. Uczucia, cały czas uczucia. Uczucia są ulotne i zmienne. Nie wolno obrażać osób. Nie wolno obrażać samego Boga, który jest ponad wszystkimi osobami, który nas wszystkich stworzył i kocha.
Przyszliśmy tutaj, moi drodzy, i nie damy się sprowokować. Bo oni liczą na prowokację, jak było tak jak z wymalowaniem tego tęczowego mostku. Oni chcą, żeby ten mostek był spalony. Oni może nawet liczą, że ktoś tam może to podpali ten dom, a potem miasto da im jakiś lepszy, w centrum miasta, w odpowiedzi na akt faszyzmu jakiegoś. Więc możemy śmiało powiedzieć, że nikt, który tutaj przyszedł, nie podpali tego domu. Jeśli on spłonie, to go sami podpalili.
Rudera jest! Rudera!
No chyba, że się spłonie, chyba, że się spali ze wstydu, tak. Moi drodzy, katolicy to nie są chłopcy do bicia. Chrystus Pan mówił, żeby nadstawiać drugi policzek, ale gdy ktoś obraża mnie osobiście, a gdy ktoś obraża mego ojca, to ja mam obowiązek bronić jego czci i honoru. Abyśmy o tym nigdy nie zapomnieli. Bóg nie pozwoli z siebie szydzić. Bóg chciał zniszczyć Sodomę i Gomorę i dla dziesięciu sprawiedliwych, bo tyle wytargował Abraham. Obiecał, że nie zniszczy tego miasta. Nas tu jest więcej niż dziesięciu. Więc Pan Bóg nas, myślę, że zachowa nasz Białystok. A my przyszliśmy tutaj, aby Bóg nas zobaczył, aby wiedział, że my chcemy wynagrodzić za tych, którzy tam publicznie znieważają Go. Że ma jeszcze dosyć obrońców w tej ojczyźnie, dosyć obrońców w naszym Białymstoku, a to jeszcze nie wszyscy, bo na pewno też wszyscy nie mogli przyjść. Bo też nie wiedzieli. Moi drodzy, jest coś naprawdę satanistycznego, że to właśnie dzisiaj, w uroczystość serca Pana Jezusa, który należy wynagradzać za zniewagi publiczne bluźnierstwa w całej Polsce, w wielu teatrach, oni dzisiaj wystawiają takie bezeceństwa. Jest coś naprawdę diabolicznego i to nie jest przypadek. Przypadki są w gramatyce. W polityce i w takich działaniach nie ma przypadków. Wszystko jest przemyślane.
Już mi zaschło w gardle. Więc ja proponuję, moi drodzy, na koniec, żeby nie przedłużać. Dzisiaj do nabożeństwa czerwcowego, do mszy ekspiacyjnej Sercu Pana Jezusa jest przeznaczony akt, który ułożył papież Pius jedenasty i nakazał odczytać go w uroczystość Serca Pana Jezusa we wszystkich kościołach całego świata. Ja proponuję, byśmy ten akt wynagradzającej ekspiacji odczytali, publicznie się z nim zjednoczyli i aby ta nasza modlitwa popłynęła do nieba, bo Pan Bóg nie chce z ich zniszczenia, On chce ich nawrócenia. Bóg chce nawrócenia grzeszników, On nie jest Bogiem zemsty. Więc może dzięki naszej modlitwie ktoś z nich się nawróci i potem będzie próbował zasypać bezmiar swoich grzechów i będzie wielkim świętym. Dlatego tym gorliwiej pomódlmy się.
Szanowni Państwo, też tak w czasie <clears throat> odmawiania e, najważniejszej praktycznie z modlitw dla wielu z nas, czyli różańca, e, przyszło mi właśnie na myśl, że e, też ci ludzie mimowolnie zrobili dobry uczynek, bo wielu z nas odmówiło tę modlitwę. Myślę, że niektórzy dawno jej nie odmawiali, więc możemy za to podziękować. Teraz o głos poproszę także wieloletniego działacza narodowego w Białymstoku, pana Dariusza Wasilewskiego.
Proszę Państwa, faktycznie są takie chwile, że ta większość, która do tej pory była większością milczącą, musi właśnie stanąć i powiedzieć nie. Aczkolwiek słuchając tych zacnych słów księdza Grzegorza o bluźnierstwie, które faktycznie następuje w tej chwili i o tej pewnej jakby zorganizowanej akcji, która ma sprowokować nas, to pomyślałem sobie, że też są właśnie takie małe plusy, że zaczynamy myśleć i z tej milczącej większości przychodzimy i mówimy właśnie nie. I wszyscy sobie możemy podziękować, że mamy tą dumę i możemy bronić naszego Ojca. Ale też sobie zdajmy sprawę, że faktycznie stwarza się jakaś przepaść, że te osoby z tyłu moich pleców, czy one wiedzą, co to jest bluźnierstwo. Żeby sobie zdawać z tego sprawę, trzeba pomyśleć, bo nasza wiara jest wiarą rozumową.
Że myślimy i wiemy, że był taki fakt, iż na ziemi po tej drodze Golgocie szedł Chrystus. I w tym momencie, jeżeli ktoś naśmiewa się z takiego faktu, to rację ma ksiądz. Bo pomyślmy sobie, czy ten Paweł Gaweł, czy inny, prawda, działacz, który jest tutaj zawodowym donosicielem antypolskim, by się bawił, oblewał keczupem, by dokonywał faktycznej orgii na grobie swojej matki. Sobie tak uzmysłówmy, czy to jest godne. I proszę Państwa, to są rzeczy wręcz niemożliwe do zaakceptowania, więc oni też, wczoraj słyszałem, że to, co się dzieje z tyłu, to jest jakby lekcja demokracji. Nie, proszę Państwa, demokracja odbywa się na tym placu. Państwo, jako Polacy, jako ta większość, nie tyle ma prawo, ale ma obowiązek właśnie stanąć tu i powiedzieć nie. Do tego obowiązku, obowiązku polskiego nawoływał Roman Dmowski dziewięćdziesiąt pięć lat temu. Dzisiaj jest wigilia podpisania traktu, traktatu wersalskiego, która przywróciło w sposób międzynarodowy niepodległe państwo polskie. Więc to właśnie Polacy są gospodarzami w swoim kraju i od wieków chrześcijaństwo jest związane z polskości. Więc dlatego tu się spotykamy i wyrażamy w sposób kulturalny, ale zdecydowane własne nie. I proszę Państwa, to, że jesteśmy Polakami, że tworzymy naród, to wiemy, że ten naród to jest wspólnota. Naród jest wspólnotą. Więc faktycznie no trudno, żeby ci, którzy się kochają, ale się różnią. Tak jak my się różnimy z tymi, no powiedzmy, tak zwanymi ludźmi, ale to wolności, wcale żadnej wolności, jest to zniewolenie. Ale różnimy się tak. Możemy się pięknie różnić, ale są też pewne sfery, do których nie możemy, prawda, dopuszczać w jakimkolwiek, prawda, dialogu. My możemy rozmawiać, natomiast gdy są tego typu czyny, to w tym momencie faktycznie stoimy i znowuż mówimy nie. Bo kiedyś trzeba się obudzić. I ta wspólnota narodowa właśnie nas do tego zobowiązuje.
Więc proszę Państwa, bądźmy czujni, bądźmy myślący, bądźmy chrześcijanami, czy katolikami, czy prawosławnymi, ale dbajmy o te groby i o ten najważniejszy grób, który się pojawił po Golgocie. A że zwyciężymy, to proszę księdza, sobie z tego zdajemy sprawę, bo tak jak Chrystus zmartwychwstał, tak samo ta nasza idea Polski czy Wielkiej Polski na pewno zwycięży. Dziękuję.